Nykiel.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo. Ja chciałabym się odnieść w dwóch zdaniach do wystąpienia pana rzecznika. Panie rzeczniku, ja przypominam, że był pan bardzo długo rzecznikiem, 5 lat. Jest pan bardzo długo. Miał pan swoją rodzinę polityczną, z której się pan wywodził. Proszę powiedzieć, co pan takiego wygrał, załatwił dla przedsiębiorców przez te wszystkie lata? Bo przemawia pan jak trybun tutaj w imieniu małych i średnich przedsiębiorstw, wtedy poucza nas pan, co mamy zrobić. Projekt ustawy jest rządowy, my wiemy, co obiecaliśmy w kampanii. A ja mam pytanie do pana, co panu się udało? Spotykaliśmy się na posiedzeniach komisji. Miał pan inne zdanie na temat covidowej pomocy, bo tutaj byliśmy zbieżni, ale też się panu nic nie udało. Mieliście czas, mieliście koniunkturę gospodarczą i niewiele zrobiliście. Także proszę tutaj nie robić z siebie